Dzień dobry, Monika Laskowska, najlepsza polska dziennikarka. Jesteśmy na turnieju w Tekkena w Espocie. Elektroniczne sporty walki i jest ze mną jeden z najlepszych w Europie, który zwyciężył trzy turnieje z rzędu. Maciek, witam cię serdecznie.
Cześć, bardzo mi miło.
Maćku, powiedz mi, jak dzisiejszy wieczór? Jesteś zadowolony?
E, Póki co idzie bardzo fajnie, jestem chyba już w półfinałach drabinki wygranych, czyli nie jest wcale tak daleko do tego, by powtórzyć trzykrotny już sukces i wygrać czwartą edycję, co by było no, bardzo fajne.
Nie uważasz, że trochę obrastasz w piórka, jak już wygrałeś trzy z rzędu i masz chrapkę na czwartą? Czy to po prostu jest e, tak e, ekscytujące dla ciebie, że chcesz więcej i więcej i więcej?
E, To znaczy myślę, że jeżeli chodzi o sukcesy, to jeżeli człowiek jakieś zacznie osiągać, to zawsze będzie chciał ich osiągać coraz więcej. Aczkolwiek nie obrastam absolutnie w piórka, nie jestem też zbyt pewny siebie, jak tu przychodzę, to zawsze, zawsze z tym samym nastawieniem, czyli będzie trudno, raczej nie wygram, ale to nastawienie jest ze mną do momentu, aż usiądę do komputera, do przeciwnika i wtedy nagle to się we mnie zmienia. Absolutnie, teraz jak teraz znowu nie jestem przy komputerze, to znowu tak sobie myślę, dobra, fajnie, przyfarciło się, już jestem tam w tych półfinałach, może się uda, ale no ciężko to widzę, są, może są lepsi, no przygotowałem się, nie wiem czy odpowiednio dobrze, ale, ale, ale właśnie to jest do tego momentu, aż usiądę do komputera. Wtedy nagle się zamieniam w takiego komputerowego zabójcę i, i, i tylko poluję na swoją zwierzynę.
Maciek, e, gdzie jest ta granica, której nie przekroczysz? E, godziny może, ile godzin nie mm, obiecałeś sobie, że nie będziesz siedział przed komputerem, nie, nie będziesz grał? E, czy są w ogóle takie granice?
Myślę, że te granice skończyły się w wieku około dwunastu lat, gdy mama zdjęła mi blokadę półtorej godziny dziennie. Od tamtej pory te <laughs> granice znacznie urosły i to wtedy, pamiętam jak Tekken sześć wyszedł, to był dwa tysiące dziesiąty rok, no to wtedy jeszcze te półtorej godziny miałem, ale jak już te blokady zeszły, zacząłem grać tak średnio, tak jakoś sześć siedem godzin dziennie. No i teraz jak wyszła ta najnowsza część, którą, w której zacząłem osiągać sukcesy, to grałem też pewnie coś koło ośmiu godzin dziennie. Aczkolwiek od roku bardziej skupiam się na nauce, gdyż jestem na trzecim roku już studiów inżynierskich i wolę skupić się na nauce. No i osiągnięcia i tak są, gram sobie tak z godzinkę, dwie dziennie raczej. Nawet czasem nie gram codziennie, czasem co dwa dni.
Opowiedz mi coś więcej o tych granicach. Czy są jakieś e, rzeczy, których byś nie zrobił, gracze, z którymi byś nie zagrał? E, może są takie gry, w które byś nie zagrał, miejsca, do których byś nie pojechał?
O, szczerze to nie, jestem, jestem bardzo ciekaw świata, jestem bardzo ciekaw nowych przeciwników, także tych starych, z którymi być może jakaś kosa w przyszłości powstała. To zawsze fajnie się spotkać i czuć tą taką presję, nawet taka negatywna aura z boku, czy to z lewej, czy z prawej, zależy gdzie siedzi ta osoba, czuć to i ja, ja bardzo chętnie zawsze sta, stanę naprzeciw takiej osoby. No i oby zazwyczaj to się tak dzieje, że pokazuję po raz kolejny dominację i bardzo to lubię.
Jak przegram, jeżeli przegrywam, no bo zdarza się tak rzadko, nieskromnie mówiąc, ale się zdarza, e, no to wtedy wiadomo, do domu i to jest ogromna motywacja i się uczę. Myślę, że to nie ma takich granic. Granice są może jedynie póki co finansowe, tak.
Granice są po to, żeby je przekraczać.
Jasne, jasne, też tak uważam.
E, chciałam jeszcze Cię zapytać, e, jeżeli chodzi o Tekkena, to dlaczego właśnie to? Dlaczego Tekken?
E, jasne, no to historia jest całkiem prosta. Jak byłem dzieckiem, to jeszcze wtedy wujek mieszkał e, w naszym domu rodzinnym. E, no i on e, miał wtedy konsolę PlayStation e, jedynkę i grał w Tekkena trzy. Pokazał mi, jak byłem dzieckiem, miałem z trzy lata i grałem z wujkiem w Tekkena trzy. No potem się wyprowadził, zabrał tą konsolę, a ja pomyślałem, że jak będę miał okazję, no to zdobędę tego Tekkena i będę w niego grał, bo bardzo lubię, pokochałem go już za dzieciaka. No i potem jak dostałem konsolę na komunie, to była PlayStation trzy, no to kupiłem tego Tekkena sześć, ugadałem rodziców, zacząłem grać. No i tak już zostało do dzisiaj.
E, jeżeli chodzi o graczy, są osoby, czy wolisz grać z mocniejszymi, silniejszymi, najlepszymi, czy też lubisz sobie połechtać swoje ego i z trochę słabszymi od siebie?
Nie, nie, absolutnie nie muszę pracować nad swoim ego. Myślę, że wyniki mówią same za siebie, ale nie zamykam się tylko na graniu z najlepszymi, ponieważ uważam, że ci, to młodsze pokolenie, które teraz wchodzi, no ja nie, też nie jestem stary, ale jednak jak się popatrzy, ile lat już gram, wcale takim młodym graczem nie jestem, no wiadomo, jestem młodym człowiekiem, ale graczem niekoniecznie. Jak wchodzi to nowe pokolenie i oni widzą, że osiągam sukcesy też na skalę międzynarodową, na skalę europejską, to jak najbardziej nie jestem zamknięty i nie gram tylko z najlepszymi. Wiadomo, preferuję gry z najlepszymi, bo wtedy wymaga to ode mnie najwięcej wkładu i wtedy też podnoszę swój własny poziom, bo jednak przez granie ze słabszymi rzadko się to zdarza. E, aczkolwiek, tak jak mówiłem, naj, najfajniej z najlepszymi, ale ze, ze słabszymi również gram, gdy, to, gdy tego chcą. Bo wierzę po prostu w przyszłość polskiej sceny Tekkena.
Powiedz mi proszę, bo na pewno e, naszych widzów też ciekawi to, jak się przygotowujesz. E, czytałeś może jakieś książki, e, czy może oglądałeś jakieś turnieje, najlepszych graczy podglądasz, jak oni żyją, jak się odżywiają, jak się przygotowują do turniejów, jak wygląda to cała otoczka przygotowania do turniejów?
E, jasne. E, bardzo często przed turniejami oglądam swoje gry, które przegrałem na poprzednich turniejach, gdzie popełniłem błędy, analizuję, co powinienem poprawić i czego nie powinienem robić kolejny raz, żeby się znów nie zawieść na samym sobie. Mam też odpo- osoby odpowiedzialne za moją e, jakby kondycję psychiczną, żeby, żebym myślał w odpowiedni sposób. Są takie osoby, bo też bardzo często się winię, jak mi coś nie pójdzie. Na przykład teraz graliśmy y, turniej eliminację do międzynarodowej drużyny sportu i zająłem na nim drugie miejsce i było mi troszeczkę z tym głupio. No, drugie miejsce nie jest złe, wiadomo, ale no i wtedy pojawiają się te osoby i one mi mówią, że to nie jest złe, to jest dobry wynik i tak nie powinienem być taki dla siebie surowy, po prostu przemyśleć. Także ja przemyślam, analizuję, wiadomo, o, kiedyś jak było więcej turniejów, zanim y, Wszedł COVID, bo jak COVID wszedł, to tych turniejów tekkenowych bardzo liczba zmalała. Zanim to się stało, to co tydzień oglądałem, bo były cotygodniowe turnieje na całym świecie. Każdy turniej w weekend był oglądany, to, to też tak średnio osiem godzin się samego turnieju oglądało. E, tak, bardzo lubiłem inspirować się grą najlepszych graczy na świecie.
A jak się przygotowywałeś, jak zaczynałeś? Oglądałeś tych najlepszych? Ehm, podglądałeś te osoby? Próbowałeś sam grać? Pytałeś się do, o rady innych?
Tak, tak, myślę, że to jest taki naturalny proces y, robienia progresu w takich grach. Trzeba pytać, trzeba pytać, a często ci najlepsi nie chcą się dzielić tą wiedzą. Ja staram się, mam nadzieję, że nie jestem taką osobą i staram się dzielić jak najwięcej, aczkolwiek y, myślę, że tak najszybciej można zrobić progres przez y, właśnie pytanie, oglądanie też gier lepszych, szukanie tych właśnie, y, tych właśnie sztuczek, które oni robią, a ty nie robisz.
A jakie to są sztuczki? Zdradzisz troszeczkę?
Kurczę, no często ludzie nawet nieświadomie, no bo yy, też nie wiem, na jakim poziomie jest pani wiedza na temat tej gry. Bo wie pani, czym jest combo na przykład? Czym są kombosy?
E, tak, troszeczkę.
No właśnie, no to nawet jeżeli chodzi o system kombosów, często jak słabsi gracze robią te kombosy i myślą, że okej, te kombosy już są fajne, już są dobre, coś tam się nauczyłem, fajnie. A prawda jest taka, że często oglądając turnieje na skalę światową można zobaczyć, że te kombosy, które robimy, zabierają dużo mniej obrażeń niż mogłyby robić, zabierać. I, i wtedy oglądając takie turnieje możemy dokonać optymalizacji naszych własnych kombosów, yy, nauczyć się też yy, po prostu lepszych, lepszych opcji.
Mhm. E, wracając do poprzedniej twojej wypowiedzi odnośnie niewygrywania, zajęcia drugiego miejsca. Powiedz mi, jak się czujesz, kiedy nie zdobędziesz tego, czego chcesz? To są naprawdę ciężkie, niedobre emocje?
Akurat w tym wypadku to byłem przeszczęśliwy, bo tak jak mówiłem, to jest ta młoda fala, ci nowi gracze i akurat bardzo to było duże zaskoczenie, że wygrał ktoś. To był jego pierwszy turniej, jaki wygrał i naprawdę poza mną, no bo ja tam sobie, ja przegrałem pięć cztery w finale, to okej, nie było źle, ale poza mną, tak, tak, to poza mną to strasznie pozamiatał i to było ogromne, ogromne zaskoczenie.
Bardzo blisko.
Ja jestem dumny z tego człowieka, bo ja bardzo dużo y, grałem z nim, zanim stał się tak dobry i jakby śledziłem jego progres na bieżąco, więc ja jestem przeszczęśliwy. E, jeżeli chodzi o tą przegraną konkretną. Jeżeli chodzi o inne, to zależy, to zależy w jaki, to zależy od warunków, w jakich przegrałem, dlaczego przegrałem. Jeżeli... Bo czasem mam tak, ja lubię przegrać z kimś naprawdę od siebie lepszym, przecież to brzmi całkiem nie, nie, nie fajnie, nieprzyjemnie, bo skoro przegrałem, to zawsze przegrałem z kimś lepszym, ale nie zawsze się tak czuję, to tak trochę leży w psychice. Ale jak czuję, że ktoś był naprawdę do wzięcia, a ja czegoś po prostu, nie wiem, nie doklikałem, nie trafiłem w guzik, takie błahe sytuacje. Wiadomo, to zawsze jest mój błąd, ale czasem, czasem potrafi, wiadomo, tak dupka troszkę zabić, że tak brzydko kolokwialnie się wypowiem. Ale to rzadko mi, rzadko. Raczej yy, zazwyczaj moje przegrane zamieniam w motywację do dalszej nauki.
I prawidłowo, z kim najlepiej ci się gra? E, czy to są ludzie z zagranicy, z Polakami, może dziewczyny?
<laughs> No, naj, najlepiej to wiadomo, że z moją dziewczyną się gra, e, aczkolwiek jeszcze, jeszcze z moim sparring partnerem, Ratmanem, to jest taki człowiek, który, którego poznałem około cztery lata temu i on jest taki, to też ciekawe, bo w Tekkena może się wydawać, że gry to są ogólnie dla jakiejś młodzieży, a zresztą tu raczej widać, że to nie jest tylko dla młodzieży, bo to jest dużo takich już do, dojrzałych osób. A, a ja poznałem tego Ratmana cztery lata temu, on ma tak a, czterdzieści lat i on codziennie do mnie przez te cztery lata tak potrafił o piątej pisać, żebym wstawał, gramy i, i to jest mój taki główny sparring partner i myślę, że on mi najbardziej pomógł w tym moim sukcesie i z nim mi się najbardziej e, uśmiecha grać.
Jestem bardzo ciekawa, bo ludzie, którzy nie mają nic wspólnego z elektronicznymi sportami walki, wyobrażenie mają takie o graczach, że to po prostu poświęcacie całe swoje życie, e, gubicie się w tym totalnie i nie macie kontaktu z, w ogóle z rzeczywistością. Powiedz mi proszę, jak to wygląda z twojej strony i jaka jest prawda.
E, to może najpierw powiem, jaką mam opinię na ten temat. Uważam, że w każdej, w każdej plotce jest ziarenko prawdy. Uważam, że jest sporo osób, które faktycznie mogą mieć taki problem. Też jest, te, też jest jeden taki problem. Ja, ja to zauważyłem, jak jeszcze chodziłem do gimnazjum, a potem do liceum, że są takie osoby, które bardzo chcą mocno iść w e-sport, ale nigdy nic nie osiągają. I, i tak jak tutaj pani zauważyła, poświęcają temu wszystko, grają po te dziesięć dwanaście godzin dziennie, yy, nie biorą pod uwagę tak bardzo swojego życia towarzyskiego, nie rozwijają go, grają i chcą zostać najlepszymi i to się nie udaje i to jest wtedy porażka. I szczerze nie wiem, jak temu przeciwdziałać. Je- jeżeli chodzi o mnie, e, ale to jest, myślę, zdecydowana mniejszość przypadków, bo to też właśnie to jest takie trochę wyolbrzymiane, że tak jest, ogólnie stereotyp i tak musi to wyglądać. Absolutnie się z tym nie zgadzam. Jeżeli chodzi o mnie, to, to, to tak jak mówiłem, ja to raczej aktualnie sobie grywam po godzinę, dwie i staram się skupić na nauce ze względu na to, że zaraz... Ja, ja to traktuję jako pasję, czasem też dodatkowe źródło dochodu, jak się uda, wiadomo. Ale raczej no, zamierzam niedługo iść do pracy już. <laughs> Trzeba gdzieś iść.
A jaka praca?
E, no coś w kierunku I T, bo studiuję informatyczne techniki zarządzania. Aktualnie jestem na trzecim, albo może nie będę mówił. Jestem na, przechodzę etap rekrutacyjny w fajnej firmie, może się uda już.
Trzymamy kciuki, firma jest najlepszy. Bardzo blisko tego, co robisz tak naprawdę.
No, czy ja wiem, no komputery, ale może w trochę inny sposób.
Ale komputery. Wracając do poprzedniej wypowiedzi odnośnie osób, które się zatracają w wirtualnym świecie, uważasz, że to jest brak dystansu właśnie powoduje, że nie osiągają sukcesu? Brak tego, że nie dają sobie czasu na, na regenerację umysłu, ciała i brak tego życia towarzyskiego, że tak naprawdę gdzieś tam mózg nie wychwytuje pewnych rzeczy, które powinien wychwytywać bardzo szybko, prawda? Bo jeżeli jesteś w e-sporcie, w elektronicznych sztukach walki, to te zmysły powinny błyskawicznie pracować i odbierać wszystkie sygnały. I to może ten brak dystansu to powoduje.
To znaczy, ogólnie myślę, że nie jestem na tyle kompetentną osobą, żeby się wypowiadać na taki temat. E, I ciężko mi się szczerze wypowiedzieć na ten temat. E, hmm. Na pewno, na pewno jest, jest element talentu w każdym e-sporcie. Jedna osoba nauczy się dużo szybciej grać i osiągnie ogromny sukces. Kiedyś oglądałem jakieś filmy dokumentalne, już nie, nie chcę, nie lubię tak się powoływać, ale byli gracze, którzy potrafili grać pół roku w League of Legends i osiągać ogromne sukcesy, dostawać się do drużyn, a potrafi i to też grając jakoś nie tak dużo, no wiadomo, zazwyczaj miały te osoby styczność wcześniej z Dotą, bo to podobne całkiem gry, no ale to dobra, już nie będę mówił, bo za to mogę zostać zaszczuty, że podobne. No jednak to są moby, więc e, chodzi o te niszczenie tych baz. E, acz...
Jakich was?
Nie, nie wchodźmy w to, proszę. Ale właśnie też chciałem nawiązać do tego League of Legends, bo na, właśnie na podstawie tego. E, ja uważam, że ja, no może tak delikatnie coś tego talentu w te bijatyki mam, ale większość za, zapracowałem sobie ciężką pracą e, i taką zawziętością i też bardzo ważne jest odnajdywanie w odpowiedni sposób motywacji i od, na tyle silnej, żeby pchała faktycznie cię do tego sukcesu. Eee, właśnie jeszcze w dwa tysiące siedemnastym roku na przykład ja sobie grałem zupełnie tak, no grałem w tego Tekkena, bo lubiłem, jeździłem na te turnieje, zajmowałem jakieś dziesiąte, dwunaste miejsca, ale nie miałem takiego oparcia, żeby być najlepszy. No dobra, przyjechałem, dostałem bęcki, znaczy bęcki, no kogoś tam pobiłem, potem mnie sklepali, poszedłem, pojechałem do domu, fajnie było, znowu się wszyscy uśmiechali. A to też ciekawe, bo przestają się uśmiechać, jak się zaczyna wygrywać dużo, ale...
Tak, jak wygrywasz, przestają się uśmiechać?
Tak, tak. Ale, ale właśnie i ta motywacja, wracając jeszcze do tej motywacji, spotkałem kiedyś na swojej drodze po prostu osobę, która była naprawdę bardzo dobra na skalę światową, nie z Polski. No i po prostu mnie wyśmiała na tym turnieju, że nie jestem, byle, byle jak gram i że nigdzie nie zajdę. I to było strasznie aroganckie, bo jednak to była czołówka naprawdę europejskiego Tekkena i stwierdziłem, że o nie, tak nie będzie, tak nie może być.
Ja ci pokażę.
Tak, tak, tak nie może być po prostu. I, i to była ta moja motywacja i myślę, że warto w jakiś sposób odnaleźć tą motywację, bo bez tego jest ciężko. I jak grałem na przykład w League of Legends przez parę lat, też myślałem, że może coś z tego kiedyś będzie, ale nie potrafiłem znaleźć takiej motywacji. Miałem tam jakiegoś, jakieś tam dywizje typu Diamant jeden, Master Tier, ale, ale byli lepsi po prostu. Byli lepsi i nie umiałem przeskoczyć pewnej bariery. Tak samo było właśnie w tym Tekkenie, jak zajmowałem te dwunaste miejsca. No nie szło tego przeskoczyć, ale się udało, bo znalazłem motywację.
Kto był twoim wzorem do naśladowania, kiedy zaczynałeś?
Myślę, że Devil, taki gracz z Polski, z okolic z Poznania. E, tak, bardzo szanowałem, bo to był Polak, który jechał na turnieje europejskie, niszczył wszystkich. Jak się napatoczył jakiś Koreańczyk, to też potrafił dostać jeszcze niezłe lanie. E, niestety Devila nie, nie ma z nami już z cztery lata, zniknął. E, wygrywając ostatni turniej w Warszawie, potem już się więcej na turniejach nie pojawił. Krążą jakieś legendy, co tam się z nim dzieje, ale już nie będę mówił. Tak, to myślę, że on był moim...
Chyba wszyscy wiedzą, skoro są legendy.
No, pff, ciężko stwierdzić.
Myślisz, że jesteś też wzorem do naśladowania? Dużo osób do ciebie pisze o, i prosi o radę?
A, zdarza się, tak, zdarza się.
Zdarza się. <laughs>
I chętnie tych rad udzielasz?
Oczywiście, jeżeli jestem w stanie na nie odpowiedzieć, bo czasem to też tak wychodzi, że wiele rzeczy też w grze już robię bardziej praktycznie niż teoretycznie. Czasem są rzeczy, których nie potrafię wytłumaczyć. Jeżeli jestem w stanie coś wytłumaczyć, staram się to robić i pomagać osobom, które o to proszą, ale zdarza się też tak, że nie jestem w stanie, mimo tego, że robię to w grze, nie umiem tego wytłumaczyć.
No dobra, jesteś bardzo dobry, jeden z najlepszych w Europie. A z kim chciałbyś najbardziej zagrać? Może Liga Światowa?
Myślę, że bardzo fajnie byłoby zagrać, bo ja gram ogólnie postacią Akumą i bardzo fajnie byłoby zagrać z najlepszymi graczami na świecie tej postaci. Na ostatnim Vigilancie był mistrz Europy, który gra Akumą, był Super Akuma z Francji. Udało mi się z nim zagrać i wygrać, e, także to był ogromny sukces. Fajnie by było też zagrać z najlepszymi Akumami na świecie, takimi jak Awais Hani z Pakistanu albo, albo Kuiper z Hiszpanii, w sumie też Europa. Tak, myślę, że to by było naj, najlepiej właśnie zagrać tymi samymi postaciami i ich sklepać, to by było super.
I jeszcze chciałam zapytać się, jak twoja rodzina, twoi bliscy, jak odnoszą się do tego, co robisz?
Tata zawsze wspierał od najmłodszych lat i, i bardzo trzymał za mnie kciuki, woził mnie na te turnieje do pewnego czasu, bo teraz już wiadomo, no już taty nie ma tutaj, znaczy jest tata, ale nie wozi już, nie, nie ma go tu z nami dzisiaj. E, mama tak podchodziła troszeczkę do tego sceptycznie, uważała, że tracę czas, e, ale się myliła. Właśnie to też tak fajnie pokazać, że się myliła. <laughs>
Widzisz, mama, jaki synek jest dobry? Nie spodziewała się na pewno. Nie, rada dla ludzi, którzy dopiero zaczynają.
Nie poddawajcie się za szybko, nie poddawajcie się za szybko i...
W ogóle się nie podawajcie.
Tak jest i, i mówię wam, motywacja, ale taka prawdziwa, musicie znaleźć prawdziwą motywację i zbierać szybko doświadczenie, bo te turnieje, stres turniejowy i takie rzeczy, z tym się trzeba obyć. Tego się nie da przeskoczyć, nieważne jak dobry będziesz grając u siebie w domu, jakieś online'owe, rankingowe rozgrywki, jak pojedziesz na turniej, to jest zupełnie inna atmosfera, zupełnie inna kultura grania i warto już nawet jak, jeżeli chcesz coś w przyszłości robić z, jakąś, z jakimś konkretnym tytułem, warto jechać na ten turniej i pograć po prostu już, nawet nie będąc jakimś super dobrym i nie, nie spodziewając się wielkiego jakiegoś sukcesu na turnieju, ale żeby obyć się z tym stresem.
Stres zamieniamy na motywację albo na ekscytację. Ja na przykład tak mam, że często jak się denerwuję, dobra, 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 to nie denerwuj się, tylko zobacz, co tam w tym jest fajnego, w, tych, w tym stresie. I rzeczywiście zamieniam ten stres wtedy na taką ekscytację, motywację i wychodzi mi na lepsze. Czy też tak masz?
A... Kurczę, to super, właśnie super, tak, tak, bardzo fajne podejście, ale ja tak szczerze właśnie nie chcę zabrzmieć tak troszeczkę...
Infantylnie?
A, <laughs> nie wiem.
<laughs> No dobrze.
<laughs> Bez przesady.
Maćka nam zabierają.
A no niestety, niestety wzywają mnie siły wyższe. To jeszcze wypowiem się, ja, ja tak właśnie nie chcę zabrzmieć dziwnie, ale ja już się raczej nie stresuję.
Znajdź ten stres, bo jest motywujący bardzo często. A może nie. Jak się nie stresujesz, to znaczy, że wiesz, że jesteś najlepszy. Maćku, dziękuję ci ślicznie. Musi uciekać, bo jest najlepszy. Dziękuję bardzo. Najlepsza i najlepszy.
Dziękuję bardzo.